Zestaw za szesnaście tysięcy złotych do Blendera, trzy D S Max i czasem gier. Ostatnio było omówienie podzespołów, dziś prezentacja złożonego komputera. Zanim przejdziemy do omówienia wydajności i temperatur tego zestawu, chciałbym tylko dopowiedzieć, że finalnie trafiły tutaj inne pamięci. Nie są to te Corsairy, które ostatnio prezentowałem, a G-Skill Trident Z pięć sto dwadzieścia osiem gigabajtów w dwóch modułach, sześć tysięcy megaherców, C L trzydzieści cztery D D R pięć. No ale po co w ogóle ta zmiana pamięci, skoro te moduły Corsaira są w pełni kompatybilne z tym zestawem? Otóż okazało się, że nie do końca. Przy obsadzeniu dwóch pamięci jak najbardziej komputer był stabilny, natomiast mieliśmy wtedy tylko dziewięćdziesiąt sześć gigabajtów. Po obsadzeniu czterech pamięci komputer miał problemy z uruchamianiem się, kontroler w procesorze był niestety przeciążony. Stąd decyzja o zmianie pamięci na dwa moduły po sześćdziesiąt cztery gigabajty, czyli sto dwadzieścia osiem łącznie. W Cinebenchu R dwadzieścia trzy, który testuje wydajność procesora, ten zestaw pobił wszelkie rekordy. W multicore uzyskaliśmy tutaj czterdzieści trzy tysiące dwieście czterdzieści dziewięć punktów, a w single core dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć. W A S S S D odczyt sekwencyjny na tych dyskach wyszedł ponad jedenaście gigabajtów na sekundę, a zapis ponad dziesięć gigabajtów. Niesamowite liczby. W trzy D Marku TimeSpy, który jest takim ogólnym benchmarkiem sprawdzającym wydajność komputera, ten zestaw wykręcił dwadzieścia sześć tysięcy osiemset czterdzieści dwa punkty. Pobór prądu i temperatury. Tutaj świetna wiadomość, bo przy syntetycznych testach obciążeniowych zestaw nie pobrał z gniazdka więcej niż pięćset pięćdziesiąt watów. Dlaczego jest to świetna wiadomość? Bo zasilacze mają najwyższą efektywność energetyczną właśnie przy około pięćdziesięcioprocentowym obciążeniu. A temperatury? Nie przekroczyliśmy siedemdziesięciu stopni Celsjusza średnio, zarówno na pamięci RAM, procesorze, jak i karcie graficznej. Jeśli Ci się spodobało, zostaw miły komentarz i zaobserwuj.